Nadchodzi ogromna zmiana finansowa. Zastrzyk gotówki, przypływ finansów, możliwy awans albo poprawa Twojej sytuacji zawodowej. To karty, które pokazują odbudowę stabilności po jakimś gorszym okresie i takie nowe energie związane z finansami. Bardzo ładna energia na sam początek. Co jeszcze karty chcą nam przekazać? A Ty, jeśli przyjmujesz tę energię, koniecznie zostaw komentarz. Przyjmuj obfitość. Mogłaś być w ostatnim czasie trochę zamknięta, trochę blokować się wewnętrznie na te finanse. Mogłaś czuć, że nie jesteś gotowa, że nie jesteś godna w pewien sposób, albo że nic w kwestii finansowej nie idzie po Twojej myśli. Trochę taka blokada, która mogła wynikać trochę z takiego Twojego braku poczucia własnej wartości, niepewności, jakiś zastój finansowy, w którym mógł być trochę związany właśnie z tym Twoim zablokowaniem się, wewnętrzną niepewnością. Cesarz. Okazja finansowa od jakiegoś mężczyzny. Albo jakiś mężczyzna da Ci awans, przyjmie Cię na jakieś stanowisko, albo spotkasz jakiegoś mężczyznę o dobrej sytuacji finansowej, który zacznie obrzucać Cię prezentami w jakiś sposób i przy nim poczujesz właśnie taką stabilność. Uważaj jednak na swoje destrukcyjne myśli. Jeśli przyjdzie do Ciebie większa obfitość, a Ty zaczniesz myśleć, że nie zasługujesz na to, że zaraz te pieniądze znikną, że odejdą, że nie masz w sobie tej gotowości finansowej, to wszystko może odejść i Twoje myśli mogą Cię w tym wszystkim sabotować i blokować. Bardzo ważne będzie, abyś teraz zmieniła swoje podejście do finansów, przygotowała się na tą obfitość, bo ta obfitość nadchodzi. Bezpieczeństwo finansowe i takie poczucie stabilności i finansowej, i życiowej. Piękna energia do Ciebie idzie. Jeśli potrzebujesz prywatnego czytania, zapraszam Cię tutaj.